Stój w miejscu, proszę.
Mów, w czym problem?
Widzę niebezpieczną rybę. Jest tuż przed tobą. To sola tygrysia. Macie szczęście, że ją zobaczyłem. Sola tygrysia jest bardzo jadowita.
Profesor Atrament przyjaźni się z solą tygrysią?
Au!
Profesor Atrament? O, to rzeczywiście mój przyjaciel, ale ja nie jestem solą tygrysią.
Jesteś ośmiornicą?
Nie taką zwyczajną ośmiornicą, ośmiornicą mimiczną. Sir Mateusz, ośmiornica mimiczna do waszych usług. Przyjaciele profesora Atramenta są moimi przyjaciółmi.
Ale jak ty, to znaczy, ja wiedziałem, że to sztuczka.
To coś więcej niż sztuczka, chłopcze. Ośmiornice mimiczne nie mogą strzelać atramentem, żeby odpędzić wrogów, więc jesteśmy zmuszone chronić się, udając rozmaite, jadowite morskie zwierzęta.
Jej!
Nieźle.
O, nieźle? No coś takiego, to było doskonałe! Poczekajcie, aż zobaczycie moją jadowitą skrzydlicę! <laughs>
O!
O!
Może być.
Mateuszu, a czy możesz zaprezentować węża morskiego?
Przygotujcie się na olśnienie, bo za chwilę stanę się nie jednym, nie dwoma, ale trzema jadowitymi wężami. Syk, syk, syk!
Nah.
Brawo, Mateuszu! Potrzebny nam będzie twój talent do specjalnej misji. Czy mógłbyś nam pomóc?
Prowadź, drogi morski przyjacielu, moja publiczność czeka.
Showman.
Słyszałem.
Tutaj jest.
Dobrze, kochani, a oto plan. Krok pierwszy. Kocurro, na mój sygnał wywabisz węgorza z kryjówki i wyprowadzisz go między te skały.
Tak jest, szefie.
Krok drugi. Piniu, wpłyniesz do środka, żeby poszukać butelki.
Oczywiście.
Krok trzeci. Aby dopilnować, żeby węgorz nie wrócił zbyt szybko, Mateusz przeobrazi się w węże tutaj.
Myślę, że to będzie moja najlepsza prezentacja.
Oktonauci i Mateuszu, no to do dzieła.